Nazywam się Matylda i bardzo lubię małpy.
Monkey.
Nazywam się Matylda i bardzo także lubię piercing, więc <coughs> to są nasze dzisiejsze ofiary. Tak, dokładnie. Zapraszam Was na kolejny filmik z serii Robię nic przez 10 minut, a Wy to i tak oglądacie. Niesamowite, tylko tak żyć. Mam swój własny prywatny zestaw. Polecam bardzo sklep Pierce of Cake. Dostarczają w jeden dzień, a to jest polska firma. I mam tu kolekcję swoich kolczyków. Ci panowie bardzo pasują mi do koloru srebrnego, więc użyję jedynych srebrnych kolczyków, jakie mam. Ja nie jestem fanką srebrnego na mnie, więc bardzo chętnie im go oddam i zaczynając może od pierwszego. Zrobimy sobie dzisiaj yapping session, bo czuję, że to jest mi potrzebne. Nie mam za bardzo żadnego narzędzia tortur takiego profesjonalnego, więc posłużę się po prostu innym kolczykiem, którym będę przekuwać. Dziękuję za fokus, naprawdę cudownie się z tym czuję. Tak. Dosłownie przeprowadzamy w tym momencie operację na pluszowej zabawce. Tutaj się akurat nie martwię o jakieś warunki niehigieniczne. A wracając do yappingu. Lele Lola dostałam na 17 urodziny. To było już, wow, ponad rok temu. <laughs> I od razu jak go dostałam, nie powiecie mi, że ten nos nie krzyczy septum.
Nie.
To jest najbardziej septum nos, jaki widziałam w życiu. Mój nos nawet nie jest tak septum jak jego nos. Więc damy dzisiaj Lele septum piercing. Uważam, że to będzie bardzo oddawało w sumie moją osobowość. Tego mi brakowało w moim pokoju. Pluszaki z kolczykami. To brzmi tak edgy. Mi się w ogóle wydaje, że on ma i tak tutaj dziurę w środku. Bardzo nie chcę, żeby klatka z tego filmu, jak dłubie małpie w nosie, była używana przeciwko mnie. On bez kitu ma dziurę, ja chyba nawet nie muszę I tak mogę pracować. Odkręcę sobie kuleczkę od tego septum, a z racji tego, że mam przedłużane paznokcie, to może zająć wieki, więc pogadajmy sobie w tym czasie. Dawno się do Was nie odzywałam, ale to tylko dlatego, że mi się nie chciało po prostu. Jestem teraz w klasie maturalnej. Nie wiem, nie przypuszczałam, że ten moment nadejdzie w moim życiu, jakoś tak bardzo to odkładałam w mojej pamięci, aż sobie zdałam sprawę, że w sumie ten moment właśnie następuje. Nie chcę za dużo o tym gadać, bo <laughs> nie wiem, nie chcę za dużo o tym gadać, bo nie chcę po prostu wam dawać negatywnej energii z tego filmu. Macie się tu zrelaksować, tak samo jak ja. Czy ta kulka, która to się w ogóle odkręca? O, dobra, mam. W ogóle, widzicie moje włosy? Na jaki kolor wam to wygląda?
Pomarańczowy.
Bo według mojej wiedzy, mojej znajomości kolorów i ogólnie zdolności rozróżniania barw, to jest czerwony. I ten czerwony ja mam już nie od wczoraj, tylko od dawna, bo film, kiedy farbuję włosy na czerwono, wyszedł chyba miesiąc temu. Co prawda to jest czerwony nałożony na moją poprzednią fioletową farbę, ale still to jest kolor czerwieni. Z jakiegoś powodu ludzie w moim otoczeniu cały czas mówią, że mam różowe włosy. Co więcej, niektórzy twierdzą, że są one fioletowe. Widzieliście fioletowy? Jeżeli to jest dla was fioletowe albo różowe, to macie naprawdę smutne życie. Nie wiem, moim zdaniem patrzę na to i myślę sobie, no kurde, czerwony. Dla mnie to jest po prostu dziwne. Dosłownie moja mama 2 dni temu nazwała mnie zielono-fioletowe dziecko. That's so cute. I love my mom. Ale mama, nie masz racji. Proszę? Dobra, wiercenia na tym kanale jest nie od dziś, ale pukania jeszcze nie było. Dobra, udało się odkręcić. Jeżeli ktoś mnie teraz alfabetem Morsa prosi o pomoc, to nie wiem, napisz to, bo ja naprawdę nie rozumiem. Lele. Czy ty jesteś gotowy na swoją metamorfozę? Nie wierzę, że jestem dorosłą, pełnoletnią kobietą, która w tym roku szkolnym będzie zdawać maturę, tymczasem siedzę przed kamerą i przekuwam małpy. Ja mam w ogóle fanarta z Lele Lolo. I to myślę, że mogę mieć nawet nie jednego. Czekajcie, raz, dwa. Ja też stąd nie widzę jakoś dobrze. Co najmniej dwa. Przynajmniej z tych, które wiszą obecnie. Muszę jeszcze w ogóle dodrukować te, które mi żeście wysyłali przez wakacje, bo Jest tego sporo. Dobra, robimy teraz oficjalne wprowadzenie kolczyka do kanału przekucia. Ale to było inteligentne. Dobra, ja chcę, żebyście to zobaczyli, bo to jest ciekawe. Proszę się nie ruszać. Może pan poczuć lekki ból, tak jakby ukucie komara.
Powiem wam, ostatnio byłam tak wzruszona.
Oh shit. Oh shit! A, kurde! Refleks pająka. Czekajcie, dajcie mi to teraz. Teraz jest najgorszy moment, bo muszę wkręcić tę kuleczkę, a mam paznokcie. Muszę pana lekko wygiąć. <laughs> Po co ja to wyginam, jak ja mogę przecież to... Girl! Byłabym świetnym piercerem. Traktowanie klienta mam na jak najwyższym poziomie. Wiecie co? Nie, wali mnie to. Czy ta dziura jest na tyle dobra, że ja to mogę już i tak w kulce prze ten? Inaczej robimy. Cofamy wszystko, co właśnie zrobiłam. Kręcę tę kulkę po prostu już od razu i razem z tą kulką wprowadzę to w ten nos, bo on i tak ma wielgachną tę dziurę tam, więc who cares? Na pewno nie ja. Witamy po krótkiej przerwie. Ponowne wprowadzenie kolczyka do kanału przekucia. Tym razem w postaci docelowej. Zaraz zobaczymy nowe oblicze Lele Lolo. Mister. Mister! Troszkę masz duże te... O, troszkę tak wyciągnę. Aha.
Pokolenie ładnych twarzy przekuwanych igiełkami.
Moim zdaniem drip. To jest jedna z bardziej techno rzeczy, jakie chyba zrobiłam w życiu. Dobra, Lele jest finished, uważam. To jest finished. Pora na seler. Selerka kupiła mi moja siostra, jak byłyśmy w Belgii niedawno. Byłyśmy, przysięgam, w jakimś najbardziej randomowym sklepie typu Empik. Ja zobaczyłam to. Kocham małpy. Natomiast w tym przypadku myślę, że selerek nie ma wyraźnie wysuniętego nosa, więc na nosie tutaj nie podziałamy. Brwi także nie posiada, ani nie ma jakoś bardziej charakterystycznych części twarzy. Szczerze wygląda, jakby miał krzywy zgryz w ogóle. No offense, honey. Więc myślę, żeby wykorzystać potencjał jego wystających uszu i sobie walniemy normalnego, zwykłego loba, tylko nie mogłam znaleźć takiego labreta z kuleczką. Jedyne, co znalazłam, to taki kliker, którego i tak nie używam. Myślę, że będzie drip. Muszę tylko wybrać dobre miejsce przekucia, czekajcie. Siema. Lewe. Ej, to bez kitu jest lewe. Dobra, zrobimy sobie na... Nie, zrobimy na prawym, wiecie co? Bo to lewe jest jakieś takie w ogóle, ma taki odstający fragment i to może być trudne, a tutaj jest tak normalnie. Let's go! Chciałam powiedzieć, a może zrobimy helixa, chwilunia.
Jaki to ma sens?
Nie, myślę, żeby zrobić zwykłego loba, helixa dokonamy na jakiejś innej małpie po prostu. To jest ogólnie już ostatnia małpa, jaką mam w formie pluszaka, więc musimy powiększyć naszą kolekcję definitywnie. Jeżeli znacie miejsce, gdzie można kupić ładne małpy. What is Technomatylda even about? Jeżeli znacie jakieś miejsce, w którym są ładne małpy do kupienia, to mi napiszcie po prostu. Dobra. Cutie patootie! Nie spodziewałam się, że tak ładnie to wyjdzie. Dobra, mamy przekucie. W sumie nie wiem, czemu to zrobiłam i tak nie trafię exactly w tę dziurę, ale dobra. Muszę to otworzyć. O, wiem, co chciałam powiedzieć. Dziewczyna dzisiaj do mnie podeszła na przystanku autobusowym, jak jechałam do szkoły. Jakaś widzka po prostu i nie wiem, zawsze tak lubię, jak ludzie do mnie podchodzą o zdjęcie, bo to jest tak... Podziwiam w ogóle was za odwagę. Często się trzęsiecie przy tym, ale ja to rozumiem akurat. I miała przepiękne paznokcie. Naprawdę, jeżeli ty to oglądasz teraz, zarąbisty pomysł. Nie wiem, czemu ja jeszcze na coś takiego nie wpadłam. To były jakby paznokcie na wzór truskawki. Każdy paznokieć to była po prostu truskawka i jestem wielką fanką tego pomysłu. Czy kanał przekucie jest prosto? Jest zarąbiście prosto. Dobra. No i ogólnie co? GG. Let me cook. Na pewno ktoś już wcześniej wpadł na ten pomysł, ale uznaję go za mój własny, bo jestem parszywa po prostu. Nie no, bez kitu, dlaczego to nie jest takie ostre jak tamto? Sorry, będziesz miał trzy dziury po prostu, tak? Nie przeszkadza ci to? Świetnie!
Czemu to nie chce przejść? Jezu, krzywdzę to zwierzę. Bitch! Czemu ty się nie chcesz przecisnąć? Downie! Mam też dzisiaj na sobie całą kolekcję moich bransoletek od widzów, które dostałam na meet and greetie. You guys are the best! I mam jeszcze naszyjnik. Ja się czuję, jakbym miała na sobie namiastkę technomerchu. Nie, zaraz się popłaczę. Zakładaj to po prostu. Się jakby nie chcę przebić, bo ten kolczyk nie jest tak ostry jak tamten. To jest w ogóle kolczyk, który mnie kiedyś uwięził. O, lo, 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 dobre, dobre, dobre. Dobre, dobre, dobre. I teraz słuchajcie tego. Źle. Za blisko to zrobiłam. Jezu, torturuję zwierzę na wizji i jeszcze wy to oglądacie, to jest nienormalne. Dobra, teraz słuchajcie tego. Satysfakcjonujące. O mój Boże. Dobra, nie, stop, to jest pluszak. What the shit? Chwila, gdzie jest Lele? Moim zdaniem drip.
Jesus.
Ja chyba naprawdę żyję we własnym świecie. Tak, no dziękuję za towarzyszenie mi w filmie, w którym basically robiłam nic przez 10 minut. Gdybym mogła, Damian też by dostał przekucie własne. Natomiast, jakby to powiedzieć, Damian jest tak lekko w 2D, więc <coughs> nie bardzo mogę. Czekam na więcej małp. Czekam na przypływ gotówki, żebym mogła też powiększyć moją kolekcję, bo uważam, że jak na fana małp dwie pluszowe małpy to jest zdecydowanie za mało. Podejrzewam, że na jednym kolczyku to się nie zakończy, bo zaczyna mi się podobać ten design. No tutaj tak jak w prawdziwym życiu czuję, że poniesie nas melanż. Oni będą wykolczykowani cali, przysięgam wam, za miesiąc będą nie do poznania. Niedawno byłam zasypywana prośbami, żeby kupić tę cynamonkę z Biedronki. Wiecie co? I tried my best, naprawdę. Odwiedziłam 3 albo 4 Biedronki chyba nawet. Nigdzie tego nie było. Wiecie przez kogo? Przez walone sezonówki! Nagle wszyscy lubią cynamonki. Cynamonki stały się, nie wiem, jakimś trendem kulinarnym. Istnieje w ogóle coś takiego? Dubai Chocolate, pistacja, matcha i nagle cynamonki. Naprawdę robicie mi to? Ja jestem nieśmiertelnym fanem cynamonek. Nie jestem żadną sezonówką. Cynamonki to jest moje ulubione jedzenie, odkąd skończyłam 14 lat i to się nie zmienia. Uważam, że trzeba być fanem cynamonek non stop, a nie po prostu wtedy, kiedy to jest modne. To jest żałosne moim zdaniem. I przez właśnie takich ludzi, którzy mieli więcej szczęścia i refleksu ode mnie, nie mogę mieć tego, co chcę.
To straszne. Jak nam przykro, w dupie mam przykro!
Przepraszam za ten po prostu wylew rage'u, ale poczułam, że mam ochotę o tym porozmawiać z wami, tym bardziej, że to wy mnie zachęcaliście do zakupu tej rzeczy. Natomiast dostałam już cynk od kogoś, że w Pepco też są cynamonki, takie małe, jako zabawki dla psów. Ja jestem bezrobotna, więc będę robiła takie rzeczy. Tak, pójdę do Pepco. Kiedyś sobie kupię tego Jellycata cynamonkę, ale to jakby będę miała 134 zł wolne. Czyli nigdy. Dziękuję wam za oglądanie, przepraszam za chwilową nieobecność, jak mówiłam, jestem w klasie maturalnej, tak? Ja nie będę miała czasu, żeby dla was dostarczać content tak często, jak to się działo w wakacje. Chociaż i tak to się nie działo jakoś super często w wakacje, bądźmy szczerzy. Będę próbować jak najlepiej mogę, bo bardzo lubię z wami utrzymywać ten kontakt, tylko no mówię, jeżeli nie będzie filmu w jakiś dzień, to już wiecie czemu. Prawdopodobnie leżę wtedy pod biurkiem i płaczę otoczona repetytoriami do matury. W tym miejscu rozładowała mi się kamera i nie nagrałam pożegnania, więc żegnam się z wami teraz o 6 rano piosenką. I feel so unsure.
As I take your hand and lead you to the dance floor. As the music dies, tururum, purum, something in your eyes calls to mind a silver screen and all its sad goodbyes. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm. Though it's easy to pretend, I know you're not a fool. I should have known better than to cheat a friend and waste the chance that I'd been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Sorry za poranny głos. I no kurde, ten miłego.